Yashica Mat
Tylko nic nie pamiętam, że mi coś się przestawiło.
wraz z właścicielem.
No.
I będziemy tak sobie.
Praktika Elektronik
Tak.
I zrobimy taki Yashica ten.
wraz z właścicielem.
Yashica zajęcia.
Tak.
Czekaj, czekaj, damy
No ale ten pan to nic nie ma.
Pytanie jest?
Za to ma co innego w sobie.
temu panu możemy.
Ja się na to nie da różnicy.
Dlaczego mnie przypomniałeś?
No to ja mam, no cholera, wysyłam przypominać, no Boże, no nie dać kogo ciągnąć na siłę, nie. Nie chcę, że namawiam różnych ludzi.
To nie jest aparat, mistrzu.
Otworkowy, otworkowy.
No.